Witam Cię bardzo serdecznie, drogi widzu. Oto premierowy odcinek gry Evil West. Stworzona jest przez polskie studio mieszczące się w Warszawie pod nazwą Flying Wild Hog. Jest to również studio, które odpowiada między innymi za serię Shadow Warrior, a także Hard Reset. Generalnie osobiście grałem w te tytuły i bardzo mi przypadły do gustu, chociaż Shadow Warrior trójka już taka troszeczkę mi się nie podobała ze względu na prostotę. No i też w sumie długość gry. W porównaniu do dwójki to był to, nie wiem, taki ala wiecie, dodatek, coś tego typu. Ale miejmy nadzieję, że jeszcze Lołęgę zobaczymy w akcji. Sprawdźmy opcje, jak wyglądają. Język mamy polski, przypomnienia umiejętności mamy włączone, zbieranie danych też to tak samo pomaga deweloperom. Kolor podświetlanych postaci gości. No, niech będzie po prostu ten bordowy. Pomoc przy celowaniu oczywiście ręczny, nieasystowany, nie gramy tutaj na padzie, więc nie potrzebujemy za bardzo takiego namierzania. Tu jest pewnie sterowanie, tu jest padem, to jest grafika, nie, ekran wizualnie. Arachnofobia w ogóle można, arachnofobię można włączyć. Zdecyduj, czy chcesz widzieć pająki w grze. <laughs> No powiem wam szczerze, że śmiechy śmiechem, ale ostatnio wczoraj, jak wróciłem z pracy o dwudziestej drugiej, bo pracuję na kuchni i też na nocki, to można by powiedzieć, że tutaj taki fajny pajączek duży siedział na drzwiach wejściowych, a że ja mieszkam w przyziemiu, czyli tak zwanej suterenie, bo jest to mieszkanie w domu jednorodzinnym, to powiem wam szczerze, że no był on taki troszkę większy, nie jak taki, wiecie, pokojowy. No ale dostał z laczka, już nie żyje, tylko że nie ściągnąłem go jeszcze i tak na tych drzwiach sobie tak przylepiony leży. Ale dobra, wracajmy do tematu. Mamy tutaj e, grafikę. Tryb pełnoekranowy w oknie, V-Sync jest włączony. Ograniczenie zrobimy do sześćdziesięciu F P S ów. Jakość ogólna epickie. E, epickie, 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 bla, bla, bla. Rozmycie w ruchu włączone. Nvidia D L S S jest wyłączona. No ale w sumie nie, niepotrzebne mi to jest, także nie będę się tutaj tym bawił za bardzo. Rozpocznijmy zatem nową grę. Gra trudność normalny, ok. No i jest wszystko cacy, napisy włączone, rozpoczynamy. Podejrzany ładunek.
Since the time of the Founding Fathers, dark forces have been preying on America. As the fight against these vampires continued, a secret organization has trained people with remarkable skills. The agent's duty is to protect ordinary people from the forces of evil.
Wszystko wiadomo. No właśnie, bo ja nie powiedziałem paru słów o tej grze, poza tym, że pochodzi od polskiego studia. Rozgrywa się na Dzikim Zachodzie. Mamy styczność z różnymi monstrami, również wampirami. No i sterujemy badassowym bohaterem. I oto właśnie Evil West.
Harrow said we could trust his source. It ain't the son of a bitch's sources I don't trust. Retirement is doing wonders for your attitude. Retirement is great. It's getting dragged out of it for the great goddamn train heist that chaps my ass. I hope Chester's in a chattier mood than your sour ass. Don't worry about the Arrow boy. Dynamite's a great conversation starter. While we're on the dynamite, Chester will be none too chatty with his guts sprayed all over a train carriage.
I know how to shape an explosion, Edgar.
O, kolega się coś troszkę tutaj chyba przemienia.
It's coming. Wait for it. Now!
I boom! Nice!
Yeah. Harrow's not gonna be happy about the bridge.
Ugh, Harrow can suck my dick. He's the Secretary of War, not the Secretary of Bridges. Uh, let's go have a look-see. I go high.
No to już jest jasne, że my pójdziemy dołem. No i oto jesteśmy. Optymalizacja, widzę, jest bardzo fajna, płynnie chodzi ta gra, nic się na razie nie ścina. No i też widoki są bardzo piękne. Co my tu mamy? Łańcuch.
Nah, it's not that bad. I can make it.
Będziemy się tu przeciskać.
God damn it, that hurt!
Ogółem śmiechowa sytuacja, bo na tą ilość dynamitu, którą oni użyli, to ten most się trzyma bardzo dobrze. O, coś się tam podświetla na dole. No nieźle. My jednak tutaj idziemy powoli ścieżką w tym złowrogim kanionie.
Let's give it a try.
Mamy interakcję. Niektóre miejsca umożliwiają wykonywanie unikalnych akcji. Podejdź do znaczku i wciśnij spację, gdy tylko ikona zmieni swój kolor na złoty.
Normalnie cóż za Indiana Jones. No i zdobyliśmy właśnie dolce. Przypuszczam, że się przydadzą.
Stop whining and start moving! You smell that? Shit! It's gonna blow!
Uuu. Co to za poćwiarka?
Amateurs.
Rękawica rentierów. Ekwipunek każdego agenta Instytutu Rentiera. Wciśnij lewy przycisk myszy, aby oddać cios. Ataki wręcz oddane w rytmie zamieniają się w combo. Właśnie w ten sposób. Nice. Mamy tutaj M-kę, żeby sprawdzić, i mamy swego rodzaju bestiariusz. Siewca, siewca plugastwa. Najsłabsze ogniwo w drzewie genealogicznym Sanguisuge. Proces przemiany u siewców został zakłócony przez rzadką grupę krwi albo ogólnymi wadami dziedzicznymi. Nieudana transformacja odarła ich z człowieczeństwa, wywołując nienasycone pragnienie krwi. Ze względu na niedorozwój ich wampirzych szczęk, siewcy nie mogą przekłuć skóry swoich zdobyczy, aby wyssać ich krew. Zamiast tego brutalnie okaleczają swoje ofiary, aby móc spijać krew z otwartych ran. Yy, czyli taki bardziej niehumanitarny i brutalny sposób. Uniki. Unikaj ciosów nieprzyjaciela, wciskając spację. By zrobić szybki krok w bok, bądź przytrzymaj spację, by przeturlać się. Okej. Akurat się drapałem. No i pięknie. Gdzieś tutaj możemy iść, ale nie będę tam wskakiwał jeszcze. Tutaj coś mamy. Przez takie rzeczy da się przeskakiwać. A stamtąd nie wiadomo, czy będzie się dało zejść. A tutaj proszę, mamy skrzyneczkę, którą oczywiście otwieramy za pomocą spacji, jak się podświetli na złoto, czy tam żółto. I co, i będziemy mogli? Aha, widzicie, nie można zejść. Czyli mamy do czynienia z, li z liniową grą.
Born eighteen fifty-seven, eighteen sixty-four, eighteen eighty-one. Arranged in order of vintage like fine wines.
Mamy tutaj obiekty, czyli pewnie te, które były, na których robiono eksperymenty. Mężczyzna, kobieta, mężczyzna, kobieta. Szklany pojemnik z piętnastolitrowymi słojami krwi z sierocińca. Ja pierniczę. I obiekty do dwadzieścia siedem od dwudziestu jeden przerobiony na transport siewców. Rodzina Calvert.
All dead. Fuck. Boy, you better make all this worth our time, Chester.
Dolce leżące. Rozglądaj się za leżącymi dolcami. Później mogą być ci potrzebne. Eksploracja poza główną ścieżką pozwala na odkrycie dodatkowych sekretów. Po prostu przejdź po pieniądzach, by je zebrać.
More money.
O, ciekawa kopalnia, tudzież jaskinia. Bohaterski sierpowy. Wciśnij lewy przycisk myszy plus spację podczas W, by zmniejszyć dystans do przeciwnika i natychmiast wyprowadzić bohaterski sierpowy. Próbujmy. E, ale powiem, że taki dosyć ma daleki zasięg tego sierpowego. Oj, chyba nie trafiłem. Leczenie. Medyczny dyspenser wbudowany w rękawicę pomaga radzić sobie nawet z najgorszymi ranami. Jednak potrzebuję czasu, by się naładować między użyciami. Wciśnij C, by się wyleczyć. Ogółem to powinno być nie potrzebuję, tylko potrzebuję. Potrzebuję to ja na przykład, a potrzebuję to dany przedmiot, ktoś i tak dalej. Ale nie będę się tutaj, wiecie, wychylał z moim polskim, bo też nieraz jakieś głupie teksty walę, także <laughs> najważniejsze jest, żeby przyjąć to leciutko, bez spiny i stresu.
That felt good.
Podbródkowy i inne uderzenia. Cios podbródkowy skutecznie podrywa z ziemi większość przeciwników. Trzymaj lewy przycisk myszy, by wykonać ten ruch oraz uderzaj ich lewym przyciskiem, aby zatrzymać w powietrzu. Nice. Jak widać, mamy tu jeszcze taki specyficzny, fajny atak.
No dobra. Niczego tutaj do zebrania nie widzę, więc przypuszczam, że trzeba tutaj właśnie sobie przelecieć na drugą stronę.
Gotta cross the river somehow. Okay. This would be a bad time for this thing to collapse.
<laughs> Dobrze powiedziane. Mamy tutaj jakąś małą arenę. Kula armatnia. Przy... Trzymaj W plus, lewy przycisk, aby wykonać cios podbródkowy, a następnie uderz go w powietrzu, nadając efekt kuli armatniej, by cisnąć nim w dal. Przeciwnicy pod wpływem efektu kuli armatniej mogą zostać zabici przez zagrożenia środowiskowe. Czyli pewnie to coś z kolcami. No dokładnie. Ale w ogóle ja, z jaką, na jaką odległość one lecą? To już w ogóle. A już myślałem, że się coś świeci, ale to się po prostu światło odbija. Światło dzikiego zachodu. Dobra, chodźmy na dół. Uuu. Przerywanie akcji wroga. Ataki specjalne przeciwników nie mogą zostać normalnie przerwane, jednak kuktaniec temu zaradzi. Wciśnij R, aby w odpowiednim momencie przerwać akcję wroga.
Where the hell'd you get that slicer?
Wow. Dobicie. Zmniejsz dystans do bliskiego śmierci wroga oraz zastosuj cios ostateczny, by pożegnał się z życiem w spektakularny sposób. Podejdź do migoczącego na żółto przeciwnika i wciśnij lewy przycisk. Ciosy ostateczne generują kapsułek zdrowia. Generalnie to wydaje mi się, że to powinno być, generują kapsułki zdrowia, natomiast by pożegnał, <laughs> to powinno być chyba E. <laughs> Auć.
You're over, pal.
Ale oberwał. Stracił dla nas głowę. Co my tu mamy? Tytan jenu, charakteryzujący się masywną budową ciała drapieżniki z plemienia jenów w Ameryce Północnej o skłonnościach kanibalistycznych. Niedawny spadek ich populacji stał się bezpośrednią inspiracją do zawarcia układu Sanguisughe. Sanguisughe. Sanguisuge.
Great, more ticks. I'm taking it.
O, mamy tego dużego koleżkę.
Looks like you could use a hand.
Pokaż, na co się stać, partnerze.
Play around and kill it.
Ło, panowie i panie, co wy?
Son of a bitch. Oh, damn it! Take that, you son of a bitch!
Dawaj go. Coś mi średnio idzie, no.
Die already!
Żeby nie było, poradziłem sobie, tak? <laughs>
What are you waiting for? Move!
Ładny wodospad. Piękne widoki kanionu i dzikiego zachodu. Znaczy się, to jest klimat, który w sumie nie każdy lubi, ale powiedzmy, że jest to taki klimat Red Dead Redemption wraz z akcją Shadow Warrior.
Damn it. Dock my pay for sure. Jesus.
Wciśnij Shift podczas biegu, by włączyć sprint.
Christ. <laughs> Worst damn barbecue ever.
Hey, boyo, guess who's riding in first class and responsible for the biggest delivery in gathering history? Remember when the dream of attending the gathering was just that? Wishful thinking. But I am on my way, soon to be hobnobbing with the creme de la creme. The oldest, the wisest, the most powerful. This is where it begins. If I play this right, in one hundred years, I'll be the one being catered to by human douchebags like you. That's it for now. I must bid you adieu. There's still much to do and I can't louse this up. Yours truly, Chester, the Catering King.
<laughs> Ten ogień tak słabo trochę wygląda. Taki powiedzmy dwa D. <laughs> Z marną jakością. Dobra, czy nie ma tutaj czegoś, żebyśmy się później nie wracali przez jakieś dziwne zapisy?
Another one?
Nice. Rewolwer łowcy. Łatwo dostępny, szybkostrzelny, niezawodny. Czego chcieć więcej? Eee, tak. Przerobiony mechanizm młoteczkowy pozwala na niemal błyskawiczne opróżnienie bębenka, czyniąc użytkownika najszybszym rewolwerowcem zachodu. Przytrzymaj E, aby zacząć wachlować nabojami, albo wciśnij raz, by oddać pojedynczy strzał.
Now that's what I call a game changer.
Welcome to America, dipshit!
No i poleciał. Znowu ty, o, znowu wy. Dobra. W takim razie zabawimy się w ten sposób. Pozamiatane. Teraz najwyraźniej nie mamy żadnej innej ścieżki, więc musimy tutaj się przedostać tędy.
I bet one good punch could get me through.
Bezkompromisowa siła. Rękawica rentierów może zostać wykorzystana do otwierania zablokowanych przejść. Podejdź do ikonki i wciśnij lewy przycisk, gdy zmieni kolor na złoty.
Room clear.
Eh. Łatwo poszło. Znajdź ikonę interakcji i wciśnij spację, aby utorować sobie przejście. Okej. Niech będzie. A, myślałem, że tam podbiegnę pod spód, ale jednak nie bardzo. Dotrzyj na koniec pociągu.
Okay, let's dance.
Why is it happening?
A, bo w ogóle tutaj była informacja, nie zwróciłem na nią uwagi, że możemy wykonać podbródkowy i sobie strzelić w przeciwnika, żeby go utrzymać w tym powietrzu. No, kombinacji jest dosyć sporo, także fajnie. Musiało boleć. Kolejne dolce w naszej sakiewce.
I can smell you, Chess, you lousy skunk.
O, znowuż kolejne. Bardzo fajnie.
Uh, come here.
I mamy łańcuch, którym dostaniemy się do góry. O, jakieś odgłosy.
Mind if I join you?
Skubany będzie rzucał dynamitem, no. Okej. Ale się wkopałem. O, w tekstury go wrąbałem przez przypadek. Wow. Cóż to za duży brzydal. Okej. Uff. Mamy go.
All right, Chester. Now I'm pissed.
Then let's get that son of a bitch!
Czy czegoś tutaj nie ma? Przypadkiem jakiegoś fajnego, tajnego przejścia? Chyba raczej nie. Ogółem znowu ten dziwny ogień, który się obraca razem z nami. Zgnilec. Zgnilce to efekty nieudanych eksperymentów związanych z przyspieszeniem przemiany. Proces wapnienia skóry pokrył ich ciała twardą łuską, stopniowo gnijącą od środka. Twardą łuskę. Powinno być łuską chyba. No a mniejsza z tym. Brylaste czyraki, które wybuchają mieszaniną krwi i szpiku kostnego, mogą stanowić źródło pożywienia dla słabszych wampirów. Wyjątkowość składników odżywczych owej mikstury, według niektórych źródeł, pozwala przetrwać krwiopijcom kilka minut w świetle słonecznym. Duża wytrzymałość zgnilców czyni ich skutecznymi strażnikami wampirzych leży. No to chodźmy. O!
Young rentier.
Efektowny filmik.
Still on your father's leash, I see.
Heard you were on your way to the gathering, Chess. What's this? Catering?
Why, I have no idea what you're...
That big shiny ball out there is no good for your sensitive skin.
The sun's not to know what they'll do to me.
Fun game. Let's test that theory.
No, no, Richard, stop! Belmontville! The, the gathering's in Belmontville!
Excellent choice, Chester. And since you're feeling so damn helpful, we're gonna be needing a guide. <clears throat> Consider it a promotion, dipshit.
Belmontville's a long way from the manor. We're on a clock here.
We've been hunting DeBono for three months. What's another few hours?
<sighs> Have it your way. But your father's gonna have your ass as an ashtray if we don't make that presentation.
You're retired. What's he gonna do? Fire you?
Okej. Chyba mamy kolejny etap naszej przygody. Jako taki prolog został ukończony. No i czas teraz wziąć się konkretnie do roboty. Mając oczywiście odpowiednie źródło informacji.
Belmontville Mines, huh? Oh, we're gonna be walking blind into a damn maze.
And if our tick friend here is telling the truth, DeBono's gonna be right in the middle of it.
I don't think I'm in a position to lie, do you?
<laughs> That's the spirit, Chester. Now you lift those fancy illusions and who knows? Maybe you'll make it out of this after all.
The glamour. <laughs> I... Even I have my limitations, Mister Gravener.
You want a limitation? How about walking around without a head?
Crawling with familiars. No question.
And where do you think you're going?
Judging by that tone of yours, sounds like I'm making sure Fancy Pants here doesn't make a run for it.
In broad daylight. That's why we need familiars. I'm starting to question your qualifications for this job.
Those ass-licking ah, tick lovers should be shot on sight. Ah, what the hell. Maybe we can play with dynamite out here, too. Right, Jess? I'll make you a new waistcoat.
I don't believe my tailor would like that.
See? You're bonding already.
Ah, eat me!
No dobra. Pozyskaliśmy strzelbę rentierów. Precyzyjna strzelba idealna do walki długodystansowej, w tym do niszczenia punktów wrażliwych przeciwnika. Przytrzymaj prawy, przy-, prawy przycisk, by wycelować i wciśnij lewy, by wystrzelić. W kolejnym odcinku będziemy mogli sobie tutaj przetestować to cacko. Natomiast aktualnie kończymy pierwszy premierowy odcinek. Zachęcam do lajkowania, komentowania, a także subskrypcji. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczyska w kolejnym odcinku Evil West.